Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w Lućmierzu i oficjalnie mogę powiedzieć, że Supercharger od dzisiaj, albo być może nawet i od wczoraj, jest uruchomiony. To oznacza, że mamy tutaj e, najszybszą stację ładowania w Polsce, najszybszą, ładowania, e, stacji, najszybszą stację ładowania Tesli o mocy dwieście pięćdziesiąt kilowatów. Tutaj są stanowiska. Mamy tutaj łącznie osiem stanowisk. Tutaj mamy cztery stanowiska V dwa, e, czyli takie standardowe złącza ładowania jak w innych lokalizacjach w Polsce. Mamy tutaj Type dwa, w zasadzie, w zasadzie złącze Tesli, plus mamy tutaj, e, C C S. E, I cztery takie stanowiska, które mogą ładować z mocą do, do stu pięćdziesięciu kilowatów. Ale jak sobie przejdziemy dalej, to mamy tutaj stanowiska V trzy. E, w zasadzie tylko raz się ładowałem na takim, e, stanowisku w Berlinie, bo tam też ostatnio powstał Supercharger V trzy i one mają już tylko złącze C C S. Mają cieńszy, cieńszy przewód. Prawie mi upadło. E, ja generalnie ładowałbym się na złączu Type dwa, ale nie mogłem sobie odmówić skorzystania z możliwości ładowania na Superchargerze V trzy, więc wykorzystam do tego adapter, który możemy wykorzystać i podłączę go tutaj. Jedną ręką jest ciężko. E, tak wygląda ten cały pistolet. Teraz wciskamy przycisk i zobaczcie, co się stanie. Otwiera się port ładowania i podłączamy. I po chwili rozpocznie się ładowanie. Już się rozpoczęło ładowanie. To jest moje pierwsze ładowanie na Superchargerze V trzy. W ogóle pierwszy raz tą Teslę ładuję na Superchargerze V trzy. Nigdy jeszcze nią nie byłem na takiej ładowarce. O, i już się włączył, włączyło chłodzenie w słupku. Tutaj mamy też wentylator w środku. Zobaczymy, jaka moc jest teraz podawana. Od razu mamy sto trzydzieści sześć kilowatów. Dosłownie w ułamek sekundy. Akumulator też jest rozgrzany przez to, że jechałem autostradą dosyć szybko, żeby szybko wam to pokazać. I za chwilę nam się tutaj też odpali chłodzenie akumulatora. Zobaczcie, tutaj są, o, właśnie się otworzyły, widzieliście? Takie klapki, e, które teraz, e, zwiększają tutaj dopływ powietrza. Teraz będzie się szybko ładowało. Zobaczmy teraz, jaka jest moc. Cały czas sto trzydzieści sześć kilowatów. I tutaj też, e, przypomnę, że jakiś czas temu Tesla poprzez aktualizację zwiększyła mi maksymalną moc ładowania, bo do tej pory ładowała się z mocą maksymalnie dziewięćdziesiąt cztery kilowaty, ale ostatnio, ostatnio jakieś dwa miesiące temu, e, Tesla zwiększyła tą moc i, i to było dla mnie miłym zaskoczeniem, bo z dnia na dzień po prostu ta moc się zwiększyła i to nie o pięć czy dziesięć kilowatów, tylko o o jakieś prawie pięćdziesiąt kilowatów. To jest bardzo duża różnica w samochodzie, który ma, e, ponad dwieście tysięcy przebiegu i to jest niesamowite właśnie w tej marce. No i jest, ładujemy. Pierwszy raz ładujemy Tesla Model S na Superchargerze V trzy. Jeszcze tam dodam, że ogólnie jaka to jest lokalizacja, to jest hotel Portofino. Jest to w Lućmierzu. Mamy tutaj, e, kilka kilometrów do zjazdu z autostrady A dwa. Idealnie, bo ja często robię trasę Warszawa, Warszawa-Poznań, więc będę miał teraz gdzie się ładować. I to jest dla mnie też, e, ważne, że już teraz jak będę jechał do Poznania, nie będę musiał się ładować, e, do pełna w Warszawie, żeby dojechać na jednym ładowaniu do, do Poznania. Będę mógł na przykład wyjechać na pięćdziesięciu procentach z Warszawy, zatrzymać się tutaj na dosłownie dwadzieścia minut i dojechać bez problemu dalej do Poznania. A jeżeli ktoś, e, nie ma Tesli, to niech nie płacze, bo tutaj jest jeszcze jedna ładowarka Greenwaya o mocy dziewięćdziesiąt kilowatów. No ale to tutaj to jest hit, jest to fajnie widoczne z drogi. Tak to wygląda. Te stacje, te osiem stanowisk, e, to są kolejne, e, kolejne osiem stanowisk i łącznie pula wszystkich stanowisk ładowania Tesli w Polsce wynosi czte-, czterdzieści sztuk. E, bo w większości lokalizacji mamy po cztery stanowiska, w Poznaniu mamy sześć, bo ostatnio dwa zostały dobudowane. E, jedynie w Radomiu trzeba uważać, bo w Radomiu dwa stanowiska są wyłączone, bo, bo jeden, e, jeden słupek jest uszkodzony. A tak to, e, w Warszawie mamy jeszcze dwa, no ale takim standardem są cztery, jak w Ciechocinku, czy w, w Katowicach w dwóch lokalizacjach, e, czy w Kostomłotach. No, więc mamy to w końcu. Kolejny Supercharger. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Ja dziękuję za oglądanie, e, i do zobaczenia. Cześć!